Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj przed wami niepozorna, niewielka gra, natomiast z wielkim potencjałem, dająca bardzo dużo zabawy. Mianowicie jest to Door Kickers, yy, część pierwsza, wyszła te, jest plana też część druga oraz platformowy spin-off. Natomiast chciałbym się zająć tą wersją pierwszą, oryginalną. Także nie przedłużając, jest to gra strategiczno-taktyczna, gdzie mamy swój oddział policyjny, w którym musimy szturmować budynki wszelkiego rodzaju czy inne <laughs> miejsca zbrodni. Generalnie chodzi o to, aby oczyścić cały, cały teren rozgrywki, całą mapę, czy to odbijając zakładników, czy to unieszkodliwiając przestępców, aresztując tych ważniejszych bandytów. Na przykład jest też rozbrajanie bomby, czy też wyścig z czasem, aby przeciwnicy nie zdążyli zniszczyć wszystkich dowodów, które oni posiadają w tym <laughs> budynku. W każdym razie to jest typowa taka standardowa policyjna mieszanka. Jeżeli graliście na przykład w SWAT trzy, cztery czy te wcześniejsze Police Questy, to już myślę, że wiecie, o co chodzi. Dowodzimy drużyną. Jest to gra dwuwymiarowa. W kombinacji jest naprawdę cała masa, bo sprzętu, wszelkiego rodzaju broni, taktyk, które tam można wykorzystywać, jest po prostu multum, tak naprawdę jest ich w cudzysłowie nieskończoność. Każdy znajdzie coś dla siebie, czy to dla y, kogoś, kto preferuje y, cięższe pancerze i silniejszą broń oraz takich, nie wiem, oddziały zwiadowcze. Wszystko, te wszystkie przedmioty, które możemy wyekwipować, wpływają na naszą postać, na jej punkty życia, na jej mobilność, celność, przeładowanie, czy też szybkość strzelania. Także jest tu całkiem duże pole do manewru i do optymalizacji. Gra jest dość powtarzalna, ponieważ wykonujemy tak naprawdę misje, które nie mają fabuły w zasadzie. Dostajemy po prostu zadanie w jednym zdaniu: odbić zakładników, czy tam zlikwiduj terrorystów.
I mapy też są dość powtarzalne, jest to tam kilkanaście y, chyba możliwych scenariuszy, które zawsze się troszeczkę różnią po prostu konfiguracją przeciwników czy rozstawieniem mebli, natomiast jest kilkanaście map, parę trybów, kilka klas postaci. Natomiast jest to gra, która daje bardzo dużo radości, uważam, ponieważ można śrubować wyniki, można optymalizować y, swoją drużynę. Bardziej bym to nazwał troszeczkę takim też sandboxem taktycznym, ponieważ można też sobie losowo generować mapy i gdzie też rozstaw przeciwników, zakładników, bomby, wszystko inne można też tam wybierać, więc pewna losowość, gra się nie nudzi, za każdym razem gra się te mapy troszeczkę inaczej. Jest też tryb kampanii, natomiast nie różni się on praktycznie niczym oprócz jednej podstawowej rzeczy, że nasi y, policjanci mogą zginąć lub być ranni. I tak jak w każdej kolejnej misji nas to nie obchodzi, jak grałem pojedyncze, bo oni zawsze wracają i wszystko pięknie od nowa. Natomiast tak w kampanii, na przykład jak ktoś umrze, to już go po prostu nie ma na okres kampanii i dlatego należy jeszcze bardziej dbać o, o swoją taktykę, o swoich ludzi, tak aby była idealna, aby po prostu każde rzucenie granatem błyskowym, czy każde wysadzenie było idealne. Gra działa w systemie z aktywną pauzą, gdzie możemy w każdej chwili wydać wszystkie rozkazy. Jeżeli o to chodzi, jest to momentami nieintuicyjne, tego się trzeba przyzwyczaić, żeby się nauczyć sterować. Czasami postacie robią po prostu różne dziwne rzeczy, nie tak jakbyśmy chcieli. Mimo tego, że linia była dobra, ale zapomniałeś na przykład. Troszeczkę ci drgnęła myszka, jak ruszałeś mu ten szlaczek, gdzie on ma iść i nagle on widzi, że on się telepie, że się wraca lewo, prawo, lewo, prawo, bo tam, albo zrobisz sobie taką fajną, wiesz, yy, chcesz iść do przodu, ale stwierdziłeś nagle, że a może poszedł w tą stronę, ale jednak nie, wracasz się z powrotem i nagle widzisz, że on idzie prosto, robi taką serpentynkę w kółko i idzie dalej. Więc tak się zdarza. Oczywiście można wszystko usunąć lub pojedyncze kroki, więc to nie jest tak, że jak już mu pociągniesz, to ten ruch, to on musi wykonać. Natomiast jest to dość uciążliwe czasami. No to jak się mówię, trzeba się przyzwyczaić, trzeba się nauczyć. Jeżeli chodzi o rozwój postaci, są też klasy, każda ma inne funkcje. Są zwiadowcy, są szturmowcy, jest yy, obsługa tarczy, policjant z tarczą, jest y, specjalna jednostka do wyważania drzwi, która ma strzelbę. Są też, y, nazywa się stealth, tacy można powiedzieć, spolszczając skradacze, którzy mają broń z tłumikiem. Także jest po prostu multum rozwiązań dla każdego poziomu i jako można optyma-, zoptymalizować i to idealnie wszystko wykonać, żeby zdobyć gwiazdki. Gwiazdki są potrzebne do odblokowywania broni i przedmiotów. Dostajemy także za poziomy możliwość ulepszania, yy, to się nazywa doktryny, które tam też dodają kolejne i kolejne i kolejne ulepszenia dla drużyny. W każdym razie gra bardzo przyjemna. Jeżeli lubicie właśnie wyzwania, lubicie optymalizować sobie waszą drużynę, grindować te same poziomy w kółko i w kółko tak naprawdę i się rozwijać, to jest coś dla was. Dla ludzi skupiających się bardziej na fabule to jednak myślę, że nie do końca. W każdym razie gra godna polecenia. A w planach część druga się zapowiada już od jakiegoś czasu. Także nic, tylko czekać. Komentarze są oczywiście wasze. Ja wam dziękuję za uwagę. I do zobaczenia. Cześć!